Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Zrobiło się gorąco, Bestpalm wita. Kilka słów o oliwkach, bo jest tak dużo zapytań. Szaleją ludzie, chcą mieć gaje oliwne, chcą pakować w słoiki, tak jak Mirek z Opola. Dzisiaj Mirek też był i zabrał dwie ponad stuletnie oliwki do swojej kolekcji. Już chyba mówił, że ma ich 9, nie wiem. Będzie robił jakąś, może nie wiem, może później będzie zbierał oliwki i sprzedawał do Carrefoura albo gdzieś całymi słoikami. Jeszcze Mirka nie pytałem, jakie ma plany co do tego, ale <laughs> na pewno coś ciekawego wymyśli. Oliwki są niesamowite. I teraz tak, bardzo dużo dostawałem pytań, <laughs> szczególnie na TikToku, bo tam ludzie są chyba najmniej świadomi, bo ludzie, którzy mnie oglądają na YouTubie, którzy mnie oglądają na Facebooku, to już mnie trochę znają, tak? A ci na TikToku to w ogóle nie znają tematu może, tak? I tak czasem zadają dziwne pytania, nie? Na przykład, to jest najstarsze drzewo, jakie tutaj mam, chyba jeszcze takie ze dwa są, ono ma około 250 lat i ktoś mówi tak, no ale jak to, kurde, gdzieś tam spod domu komuś ktoś wykopuje z naturalnego środowiska, to chyba jacyś ekolodzy się odzywają, nie wiem, jak to możliwe, przecież to szkoda, nie można tak niszczyć przyrody. Słuchajcie, to w ogóle nie o to chodzi. Drzewa oliwne, tak jak tutaj, tak jak tutaj, te wszystkie drzewa, co tu stoją, są jutro do wysyłki. Wszystko jedzie. Drzewa oliwne nie są po to, żeby było fajniusio i żeby one były takie fajne grubiusie tam, w Hiszpanii czy w Grecji, tylko one są po to, żeby mieć z tego owoc, czyli oliwkę. Tą oliwkę później sprzedać i mieć z tego kapustę, w sensie sianko, nie? Taka oliwka, czym jest starsza, tym ma gorsze plony. Daje mniej oliwek, jakieś są pewnie gorsze jakościowo, na tym się dokładnie nie znam, ale na pewno jest ich mniej. Dodatkowo plantacja, czyli pole, ma swoje ograniczenia, a to ten kloc, patrz ile zajmuje miejsca. Zaraz ci pokażę, małe oliwki, tak? Oni te duże wykopują i robią na tym podwójny biznes, dlatego że sprzedają je jeszcze później jako drzewa ozdobne. Oni po prostu na plantacji to wymieniają. Wykopują stare, które dają mniejsze plony i wkopują młode, które będą bardzo mocno owocować, a oni na to zarobią grube sianko, tak? A tutaj jeszcze zarobią dodatkowo na tych drzewach, które sprzedadzą, że ludzie wezmą sobie do ogrodu jako ozdobne, bo są po prostu cudne, tak? Wiadomo, są cudne i można zrobić podwójny biznes. Ja nie znam się na drzewach owocowych na przykład w Polsce. Czy też tak jest, że nie wiem, czy jabłonie stare dają mniej owoców albo grusze? Nie wiem tego, tak? Jak ktoś się na tym zna, to niech mi powie, czy też tak jest, że czym starsze drzewo, tym, że tak powiem, wydaje mniejsze plony. I chyba ktoś starych grusz ani jabłoni, ani wiśni u nas by nie kupił, tak? Jako że są fajne. Ja nie wiem. <laughs> Nie spotkałem się z czymś takim, ale może można zrobić na tym biznes. Dlatego Tak to wygląda, patrz. To są drzewa specjalnie formowane. One będą jechać gdzieś w stronę Szczecina. Tutaj na Rzeszów. Tutaj miejscowość Obory. Tutaj Siechnice. No po prostu można by wymieniać całą Polskę. Z tyłu Trachycarpusy, Wagner, co ja gadam, Fortunei. Te bardzo grube pnie Catalan Mountain po prostu rewelacyjne są. Są tak grube i tak kudłate, że po prostu świat nie widział. Tutaj są jeszcze, patrz, na przykład w takiej specjalnej płaskiej donicy. Przepiękne drzewo oliwne, też stare. Tutaj stare. One wszystkie są bardzo, bardzo stare, te przynajmniej, które tutaj stoją. A tutaj już masz oliwkę młodą. Patrz, ile ona ma liści. One już tutaj są <clears throat> gdzieniegdzie. Tak patrzyłem na niektórych, było widać, o, widzisz, już są zapylone. <clears throat> Tutaj też mamy stare, a tutaj mamy mnóstwo młodych. One w większości są zarezerwowane, ale jakby ktoś chciał, jeszcze może kilka się znajdzie na sprzedaż. Robią tutaj taki gaj oliwny, taką dżunglę oliwną. Patrz, następne jakie stare drzewo. One są tak stare, że już na coś takiego, tak grube, że na coś takiego już nie ma nawet doniczek, tylko one są w specjalnych takich siatach. No naprawdę cudne. Wszędzie są dziury, zakamary. Jak one mają tyle lat. Tutaj to jeszcze nawet 200, 250, 150, ale jak są w Hiszpanii takie, które mają po 500, po 1000, to jakiś ten generał Franco się o to opierał, a jakiś rycerz na to sikał. Po prostu <laughs> różnie może być. O, następna stara, bardzo piękna. Bardzo piękna. Jeszcze kilka można zarezerwować. Te w pomarańczowych wszystkie już zarezerwowane. A tutaj są te maluchy. Ale pokażę Ci, jeszcze są mniejsze, jeszcze z cieńszym pniem, które też będą cudownie owocowały. Tu w Waszyngtonie filifery czekają sobie na odbiór i lecę pokazać jeszcze te mniejsze. No po prostu drzewa oliwne są cudne i jak je prosto jest zabezpieczyć. Bierzesz kabel grzewczy, czekaj, gdzie jest jakaś oliwka? Podejdę jeszcze do tej której starej. O, te będą jechały do Rzeszowa jeszcze te tutaj. O, podchodzisz, <laughs> zarzucasz, zmienię kamerkę. Zarzucasz tylko tutaj, na górę, kabel grzewczy. Owijasz go dookoła pnia, owijasz agrowłókniną i to jest koniec tematu. Dajesz termostat i to wszystko się samo włącza i wyłącza, jak jest poniżej minus 10 stopni. Prądu prawie nie je, bo u nas w takich temperatur poniżej minus 10 stopni to już jest naprawdę, naprawdę rzadkość. Naprawdę rzadkość. Są minus 12, minus 18, było minus 20, ale tych dni jest kilka. To już, znaczy oczywiście może być tak, że będzie przez miesiąc minus 20, no to będzie więcej, tak? Żarło prądu. Ale chodzi o to, że ten kabel nie je, bo to jest 10 W na metr, 10 metrów, to 100 W, no jak żarówka, tak? O czym tu w ogóle gadać? I uwaga, <laughs> Tu są specjalne. Tu jest oliwka typu snake lub spirala. Dwie różne. Czad, nie? Specjalnie formowane. Zobacz, jakie są wygięte. A tutaj są te młodziaki. Jedne. Bola, czyli kulka. A tutaj kolejne. Może uda mi się jakąś, oj, żebym czegoś nie złamał, wyjąć. O! O matko, ciężko, ciężko, ciężko. O, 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 o. Proszę. O, zaraz się przewróci. W drugą stronę. Jest. Patrz. I na końcu taka wspaniała kulka, na której będą rosły sobie oliwki. Niesamowite. Tutaj takie oliwki, a tam z tyłu jeszcze się niebieszczy ten, jak on tak, eukaliptus, eukaliptus. I tutaj takie małe, też jeszcze mniejsze bola. Znaczy mniejsze w sensie troszkę niższe. Także oliwki królują na salonach. <laughs> Mega. Cieszę się bardzo. Ja swoją posadziłem pierwszy raz w zeszłym roku i jestem strasznie zadowolony. Wszyscy jak widzą, to już do palm się a tu chodzą, cmokają, podziwiają, bo to jest po prostu rewelacyjne. <clears throat> To jest rewelacyjne. Moja oliwka dostała strzał minus 15 stopni i nic jej się nie stało. Nic. Zaraz po tym zabezpieczyliśmy i po prostu jest mega. Teraz czekam, jak będzie dalej rosła. Czy będzie miała jakieś oliwki? Nie wiem, ale mam ochotę posadzić sobie takich młodych oliwek, które będą właśnie przynosiły jakieś plony. Ja w ogóle uwielbiam, uwielbiam jeść oliwki. Kocham to. I słuchajcie, w tym filmie powiem tylko, że zaoliwiamy Polskę. Zapalmiamy i zaoliwiamy. Te trachykarpusy, czad, co? Niezłe. Jeszcze kilka zostało, jakby ktoś chciał, chyba z 5 albo 6. Także kupować, przyjeżdżać, Rąsia, Misiu, Bimberek, <laughs> będzie super. Zapraszam do Piławy Górnej. Cześć!